Witajcie w kolejnym nagraniu. Dziś zacznę od aktualnej sytuacji na rynkach, ponieważ amerykańskie indeksy S&P 500 i Nasdaq od początku roku osiągnęły imponujące wzrosty. 25% urósł S&P 500 i aż 30% Nasdaq. W takim środowisku, gdy rynki są wysoko, naprawdę trudno szuka się nowych okazji inwestycyjnych. Dzisiaj chciałbym wrócić do tematu, który poruszyłem jakiś czas temu, inwestycji w sektor weterynaryjny. W tym materiale natomiast chciałbym skupić się na analizie potencjalnego zakupu spółek z tej branży i postaram się uzasadnić, dlaczego właśnie teraz dostrzegam tam interesujące okazje inwestycyjne. Jeśli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Materiał powstał przy współpracy z XTB. To polski broker, z usług którego korzystam, inwestując na rynku amerykańskim. Polecam to konto przede wszystkim ze względu na brak prowizji od zakupów, gdy nie przekraczam 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Jeśli chcesz skorzystać z oferty XTB, link do strony brokera znajdziesz w opisie tego nagrania. Dlaczego przyglądam się weterynarii pod kątem inwestycyjnym? Przede wszystkim jest to sektor charakteryzujący się pewnym rodzajem stabilności i odporności na zawirowania rynkowe, a przy tym oferuje całkiem niezłe tempo wzrostu. Wygląda ono dosyć stabilnie na najbliższe lata. Szacunki mówią o 7-8% średniego wzrostu tego rynku. Natomiast pamiętajmy, że jest to średnia i niektóre spółki będą ją zaniżać, a niektóre zawyżać, więc jeżeli dobrze wybierzemy podmiot, w który chcemy zainwestować, wynik naszej inwestycji może być całkiem niezły. Chciałbym zwrócić uwagę tutaj na jeszcze jeden aspekt. Jeżeli ktoś szuka nieco wyższego wzrostu, telemedycyna to jest gałąź weterynarii, która rozwija się znacznie szybciej. Tutaj szacunki wzrostu na najbliższe lata to około 18% rocznie. Pamiętajmy, że weterynaria to sektor gospodarki konkurencyjny, sporo spółek działa na tym rynku. Ja w tym materiale chciałbym skupić się na liderach i tutaj Zoetis przygarnęło sobie 20% tego rynku, Merck jest to udział 11%, IDEXX Laboratories 9%, Elanco 14% i Boehringer 16%. Natomiast w przypadku spółki Merck nie jest to główna gałąź ich działalności, a firma Boehringer to spółka prywatna, nienotowana na rynku amerykańskim i nie możemy tutaj zainwestować w akcje tego przedsiębiorstwa, stąd tak naprawdę do inwestycji z liderów zostają nam trzy podmioty: Zoetis, IDEXX i Elanco. Oto zalety branży weterynaryjnej, tak jak wspomniałem przy okazji poprzedniego slajdu. Jest to branża charakteryzująca się pewnym rodzajem odporności na zawirowania rynkowe, dosyć stabilnym wzrostem.
Oraz moim zdaniem jest to branża innowacyjna. Tutaj liderzy wprowadzający nowe produkty na rynek mogą tego rynku zagarniać nieco więcej. Wiąże się to oczywiście niestety z wysokimi kosztami rozwoju. Problemem jest znalezienie wykwalifikowanej kadry, jeżeli chodzi o tę branżę, oraz regulacje prawne. Jeżeli chcielibyście więcej posłuchać na temat branży weterynaryjnej i spółek Zoetis czy IDEXX Laboratories, zapraszam Was do odwiedzenia mojego poprzedniego materiału. Zanim zacznę opowiadać o tych trzech podmiotach, chciałbym przypomnieć, że materiał nie stanowi rekomendacji inwestycyjnej i powstał w celach edukacyjnych. Miejcie także na uwadze fakt, że ja zainwestowałem własne środki zarówno w Zoetis, jak i IDEXX i w przypadku tych podmiotów mogę nieco koloryzować. Oto metryczki, co tutaj widzimy. Przede wszystkim wycena tych przedsiębiorstw, jeżeli chodzi o kapitalizację, Zoetis jest spółką największą z tego zestawienia, 80 miliardów, tyle wynosi kapitalizacja. Po środku jest IDEXX z kapitalizacją około 35 miliardów, najmniejsze, jeżeli chodzi o kapitalizację, oczywiście Elanco 6,5 miliarda. Jeżeli chodzi zaś o wycenę, najdrożej wyceniony jest IDEXX na chwilę obecną, cena do zysku, czyli PE ratio to niecałe 41, dwie pozostałe spółki w tym wskaźniku poziom około 32-33. Pamiętajmy, że Zoetis jest spółką dywidendową i należy mieć to na uwadze przy okazji oceny wskaźników i słupków tej firmy. Zoetis nie wypłaca może oszałamiającej dywidendy, wynosi ona 1%. W przypadku spółki IDEXX tutaj to przedsiębiorstwo stara się dzielić wypracowanymi zyskami z akcjonariuszem przy pomocy skupu akcji własnych. Tak to wygląda, biorąc pod uwagę metryczki tych przedsiębiorstw. Wspomniałem, że jestem zaangażowany w spółki Zoetis i IDEXX. Wygląda w moim przypadku to tak. Zgromadziłem na swoich rachunkach 44 akcje Zoetis oraz 10 akcji IDEXX. Na chwilę obecną na Zoetis mam 2,5% zysku, natomiast w przypadku spółki IDEXX 13,5% straty. W ujęciu całości portfela wygląda tak, że moja pozycja na IDEXX to 5% portfela, natomiast Zoetis 9%. Pierwsze zestawienie ze sobą tych biznesów wygląda tak. Ja na rynku wyszukuję przedsiębiorstwa potrafiące regularnie zwiększać swoje przychody, ale i charakteryzujące się dodatnią i odpowiednio stabilną, bądź najlepiej rosnącą marżą zysku netto. Oznacza to, że te przedsiębiorstwa w długim terminie potrafią generować dosyć stabilne, a nawet rosnące zyski. To wszystko, te dwa parametry w połączeniu z odpowiednią perspektywą rozwoju danego biznesu, to jest taki fundament, na którym ja opieram właśnie swoją inwestycję na rynku.
Ten wykres wygenerowałem za pomocą FinChata i widzimy na nim niebieskim kolorem oznaczone są przychody Zoetis, IDEXX kolor fioletowy, czerwony Elanco. Widzimy, że wszystkie trzy spółki, jeżeli chodzi o przychody, charakteryzują się ich wzrostem za okres 6 ostatnich lat, który widzimy tutaj na wykresie. Króluje IDEXX ze wzrostem przychodów na poziomie ponad 10%. Zoetis jak i Elanco w tej kwestii rozwijają się nieco wolniej. Tutaj wzrost przychodów lekko ponad 8%. Inaczej wygląda to wszystko pod kątem marży. Zoetis i IDEXX spełniają moje warunki inwestycji, charakteryzują się dosyć stabilną, a nawet rosnącą marżą w czasie. Natomiast Elanco marża czasami jest ujemna, w związku z tym ta spółka czasami przynosi stratę, co dyskwalifikuje dla mnie to przedsiębiorstwo pod kątem inwestycyjnym. Przyjrzyjmy się teraz tym spółkom pod kątem bilansu. Najpierw Zoetis, tutaj przychody, ich wzrost wynosi 11% kwartał do kwartału. Długoterminowo wygląda to tak. W ostatnim kwartale przychody wyniosły niecałe 2,5 miliarda dolarów. Jeżeli chodzi o IDEXX, tutaj wzrost nieco mniejszy, 6,5% kwartał do kwartału, natomiast długoterminowo ten wykres prezentuje się w taki sposób. Za ostatni kwartał było to miliard dolarów niecały i wzrost w stosunku do kwartału poprzedniego, tak jak wspomniałem wcześniej, 6,5%. Zobaczmy teraz na EBITDA, jak EBITDA się zmienia, ile spółka potrafi ukręcić z tych przychodów. W przypadku Zoetis ten wykres prezentuje się w taki sposób. EBITDA za ostatni kwartał ponad miliard dolarów. W przypadku IDEXX EBITDA za ostatni kwartał 338 milionów dolarów. Wygląda to wszystko na wykresie IDEXX, jakby EBITDA przyspieszała w czasie. Zwróćmy także uwagę na EPS, jak kształtuje się zysk na pojedynczą akcję. Widzimy bardzo ładny wzrost w przypadku Zoetis. Za ostatni kwartał 1,5 dolara zarobionego, co stanowi wzrost o 16% w stosunku do kwartału poprzedniego. EPS dla IDEXX prezentuje się w taki sposób. Ten wykres nieco bardziej stromy, natomiast w ostatnim czasie te wzrosty zdają się nieco bardziej hamować. 2,5 dolara na pojedynczą akcję i wzrost w stosunku do poprzedniego kwartału o ponad 10%. Zobaczmy, jak zmienia się liczba akcji w obiegu.
W przypadku Zoetis prezentuje się to w taki sposób. Spółka przeprowadza bardzo agresywny skup akcji własnych, co w połączeniu z tym 1% dywidendy wypłacanym inwestorowi stanowi dla mnie bardzo pozytywny aspekt. Zobaczmy, jak wygląda to w przypadku IDEXX Laboratories. IDEXX, przypominam, dywidendy nie wypłaca. Ten skup akcji własnych był bardzo agresywny, natomiast ostatnio nieco hamuje. Natomiast on jest, ciągle występuje i to jest dla mnie pozytywna sytuacja. Tutaj dla mnie plus powinniśmy zapisać po stronie spółki Zoetis. Zobaczmy, jak zmieniają się aktywa tych przedsiębiorstw. Na początek Zoetis, bardzo ładny wzrost. Jeżeli chodzi o IDEXX, aktywa IDEXX prezentują się w taki sposób. To przedsiębiorstwo rośnie aktywami nieco szybciej, natomiast pamiętajmy, że ta spółka nie wypłaca dywidendy. Tutaj zaciągnięty nieco taki hamulec ręczny w przypadku biznesu Zoetis, ponieważ ta spółka dywidendą z akcjonariuszami się dzieli. Zobaczmy, ile te przedsiębiorstwa mają gotówki do dyspozycji. Tutaj pierwsze jest Zoetis. Zoetis tutaj tendencja spadkowa, dysponuje środkami 1,7 miliarda dolarów, natomiast w przypadku spółki IDEXX gotówka do dyspozycji w ostatnim czasie 300 milionów. Przyjrzyjmy się zadłużeniu długoterminowemu. Zacznijmy jak zwykle od Zoetis i tutaj zadłużenie 6, prawie 6,5 miliarda dolarów. Przypominam, że w odniesieniu do EBITDA to są poziomy może niezbyt wysokie, ponad 1, natomiast taki poziom zadłużenia nie jest problematyczny. Zadłużenie po stronie tutaj IDEXX wygląda tak. W chwili obecnej 525 milionów dolarów i wyraźna tendencja spadkowa w ostatnim czasie. Bardzo fajny, pozytywny objaw. Jeżeli chodzi o marże, zacznijmy od Zoetis. Marże prezentują się w taki sposób. Widzimy, że są one dosyć stabilne, rosną w czasie. W ostatnim kwartale prezentowały się w taki sposób 26%. Tyle ze swoich przychodów Zoetis jest w stanie sklasyfikować jako swój zysk netto. IDEXX Laboratories pod kątem marży wygląda podobnie. Te marże rosną stabilnie w długim terminie i za ostatni kwartał marże nieco niższe, jeżeli chodzi o zysk netto w przypadku IDEXX, bo 22,5%. Oznacza to, że Zoetis w swoim biznesie pracuje nieco efektywniej, większą część przychodów jest w stanie sklasyfikować jako zysk netto. Chciałbym w tym materiale pokazać jeszcze cztery wykresy dotyczące tych biznesów. Pochodzą one z aplikacji Scrap. Pierwszy z nich dotyczy Zoetis i tutaj widzimy, jak kształtowała się cena akcji. Pokazuje to ten zielony kolor oczywiście w stosunku do rosnących przychodów tego przedsiębiorstwa oraz co kształtowało tę cenę. Tutaj czerwonym kolorem ukazane są estymacje zarówno analityków, jak i samego przedsiębiorstwa i widzimy, że tak naprawdę te estymacje kształtowały cenę w krótkim terminie. W wypadku, gdy te estymacje w przeciągu roku były podnoszone, wtedy kurs zaliczał wzrosty, natomiast w przypadku lat słabszych, kiedy perspektywy były gorsze, tutaj widzimy korektę na kursie i w ostatnim czasie konsolidację. W przypadku IDEXX wygląda to podobnie, lata z podnoszonymi estymacjami, oczywiście wzrost kursu. W ostatnim czasie widzimy, że ten kurs koryguje, co wiąże się oczywiście z obniżkami perspektyw dla tego biznesu, perspektyw wyników. To, co przekonuje mnie do zakupów, to te wykresy, cena do sprzedaży, tutaj na pierwszy ogień Zoetis. Widzimy, że obecnie 8,35 tyle wynosi cena do sprzedaży. Kolorem zielonym na tym wykresie widzimy wzrost przychodów, tak jak w poprzednich wykresach, natomiast kolor czerwony to są wolne przepływy pieniężne. Te spółki charakteryzują się dodatnimi i rosnącymi w ostatnim czasie właśnie przepływami pieniężnymi, a dodatkowo te poziomy ceny do sprzedaży były dobrymi momentami statystycznie do wejścia w te biznesy. W wypadku Zoetis wygląda to tak. Jeżeli chodzi o IDEXX Laboratories, widzimy, że cena do sprzedaży dla tego biznesu także tutaj zalicza niskie poziomy, jeżeli chodzi o ten wskaźnik i tutaj upatruje szansy inwestycyjnej. Tutaj czerwonym kolorem także wykres przepływów pieniężnych dotyczących IDEXX Laboratories i mnie to bardzo cieszy, że te przepływy rosną w ostatnim czasie dosyć dynamicznie. Chcąc krótko podsumować dzisiejszy materiał, zarówno Zoetis, jak i IDEXX postrzegam jako bardzo dobre przedsiębiorstwa. Obydwie te spółki rozwijają się w długim terminie, zwiększają swoje zasięgi, jak i potrafią przełożyć to na rosnące zyski. I tutaj Zoetis tym zyskiem dzieli się nieco bardziej ze swoimi akcjonariuszami, stąd większa ekspozycja właśnie na spółce Zoetis. Należy mieć oczywiście na uwadze fakt dosyć wysokich wycen na rynku amerykańskim. Niemniej jednak te dwie spółki uważam, że są w dobrym momencie w chwili obecnej do zakupu. Pamiętajcie, że w moich ocenach ja oczywiście mogę się mylić, nie jestem doradcą finansowym i te odcinki nie stanowią w żadnym stopniu rekomendacji. Nie kopiujcie moich ruchów. Ja ze swojej strony chciałbym zaprosić Was na inne publikacje na łamach tego kanału. Jeżeli coś się Wam podobało i chcielibyście takie nagrania oglądać częściej, zasubskrybujcie mój kanał. Kończąc dzisiejszy materiał, chciałbym poinformować Was jeszcze, że jeżeli nie uczestniczyliście w konferencji Masterclass organizowanej w listopadzie przez XTB, macie teraz możliwość obejrzenia nagrań z tej konferencji. Link zostawiam Wam w opisie. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Życzę powodzenia na giełdzie. Trzymaj się. Cześć.